Jak zapłacić podatek tylko od połowy dochodu? Sprawdź, czy możesz. Czym są 50% koszty KUP? Jeśli Twoja praca ma charakter twórczy, na przykład tworzysz program komputerowy, grafikę, film, muzykę albo treść dźwiękową, możesz skorzystać z preferencyjnych kosztów uzyskania przychodu w wysokości 50%. Co to oznacza w praktyce? Jeśli zarobisz 10 tysięcy złotych za stworzenie dzieła, to jako dochód do opodatkowania liczy się tylko 5 tysięcy złotych. I to właśnie od tej kwoty liczysz podatek. Na przykład według stawki 12%. Ale uwaga, muszą być spełnione trzy konkretne warunki. Po pierwsze, musisz stworzyć utwór chroniony prawem autorskim. To może być plik graficzny, film, dźwięk, oprogramowanie lub inna treść, która spełnia określone parametry i została zaakceptowana przez klienta. Po drugie, na rachunku lub fakturze musi być wyraźnie wskazana kwota za przeniesienie praw autorskich. Jeśli wykonujesz również inne usługi, wynagrodzenie powinno być podzielone na część twórczą i pozostałą. Po trzecie, musisz prowadzić ewidencję utworów. Najlepiej w postaci listy, repozytorium, tabeli Excel lub mailowych potwierdzeń, które pokażą, że dzieło powstało i zostało przekazane. I jeszcze jedno. Istnieje limit kosztów autorskich. Wynosi on 120 tysięcy złotych rocznie. To oznacza, że przy 50% KUP możesz wystawić w ciągu roku rachunki do kwoty 240 tysięcy złotych. Po przekroczeniu tej granicy nie możesz już stosować 50% kosztów, a jedynie standardowe 20% lub rzeczywiste. Dodatkowo fiskus może nie uznać 50% KUP w przypadku rachunków na bardzo małe kwoty, na przykład poniżej 200 zł, uznając, że nie można ich jednoznacznie powiązać z dziełem. Z 50% kosztów uzyskania przychodu mogą skorzystać nie tylko artyści. W praktyce każda osoba, która tworzy coś oryginalnego i przekazuje do tego prawa autorskie. To mogą być programiści, graficy, twórcy filmów i podcastów, ale też edukatorzy, projektanci wnętrz czy specjaliści od marketingu. Ważne, by efekt pracy był autorski i został odpowiednio udokumentowany. W Profilio wystarczy dowód wykonania dzieła i podpisana umowa przeniesienia praw, generowana automatycznie. Dzięki temu możesz legalnie rozliczać tylko połowę przychodu. Kiedy mówimy o 50% kosztach uzyskania przychodu, zwykle myślimy o programistach czy grafikach, ale te przepisy obejmują też osoby, które tworzą coś własnymi rękami, jeśli ich praca ma charakter twórczy. Rzemieślnicy artystyczni, projektanci mody, twórcy unikalnych przedmiotów, instrumentów, scenografii czy mebli również mogą korzystać z tej ulgi, jeśli przekazują prawa autorskie do efektu swojej pracy. W Profilio to bardzo proste. Wystarczy dowód wykonania dzieła i podpisana automatycznie umowa przeniesienia praw. Uzyskania przychodu przysługują nie tylko artystom, ale także specjalistom, którzy tworzą autorską dokumentację projektową.
Jeśli przygotowujesz koncepcję zagospodarowania przestrzeni, dokumentację techniczną, uzgodnienia projektowe, wizualizacje, plany lub raporty o indywidualnym charakterze, możesz korzystać z tej ulgi podatkowej. Dotyczy to projektantów krajobrazu, urbanistów, inżynierów, architektów wnętrz, konstruktorów czy specjalistów B+R. Warunek: dokumentacja musi mieć cechy utworu i zostać przekazana z prawami autorskimi. W Profilio cały ten proces jest zautomatyzowany. Po wykonaniu zlecenia podpisujesz umowę przeniesienia praw, która stanowi podstawę do zastosowania 50% kosztów. Z preferencyjnych 50% kosztów uzyskania przychodu mogą korzystać nie tylko graficy, programiści czy filmowcy. Taką ulgę mają też edukatorzy, trenerzy i eksperci branżowi, jeśli tworzą autorskie materiały dydaktyczne i przekazują do nich prawa majątkowe. Warunki są trzy. Musisz stworzyć oryginalny utwór, udokumentować jego powstanie i podpisać umowę o przekazaniu praw. To może być kurs online, scenariusz, prezentacja, raport, podcast czy zestaw slajdów. Ważne, żeby powstały na bazie Twojej wiedzy i koncepcji. Dzięki Profilio wszystko dzieje się automatycznie. Po opłaceniu zlecenia generowana jest gotowa umowa, którą podpisujesz z klientem. Nie musisz mieć firmy, a podatek płacisz tylko od połowy przychodu. Jeśli jesteś freelancerem, twórcą, edukatorem, projektantem, inżynierem lub rzemieślnikiem i efektem Twojej pracy jest coś oryginalnego, na przykład kod, grafika, wideo, tekst, dokumentacja projektowa, koncepcja strategiczna, raport lub materiał edukacyjny, możesz legalnie korzystać z preferencyjnego rozliczenia podatkowego, jakim są 50% koszty uzyskania przychodu. KUP. Oznacza to, że zapłacisz podatek tylko od połowy swojego przychodu, a dzięki temu Twoja efektywna stawka podatku może wynieść nawet poniżej 5%. Warunki są jasne. Musisz stworzyć utwór w rozumieniu prawa autorskiego, przekazać do niego prawa majątkowe klientowi, na przykład na podstawie umowy, oraz udokumentować powstanie dzieła, na przykład poprzez plik, zrzut ekranu, repozytorium lub mailowe potwierdzenie. Z tej ulgi skorzystać mogą nie tylko artyści i programiści, ale też osoby tworzące autorską dokumentację projektową, od architektów krajobrazu, przez konstruktorów i projektantów sieci, po specjalistów B+R i autorów analiz strategicznych. Również osoby prowadzące edukację twórczą, trenerzy, konsultanci, autorzy kursów i materiałów online, jeśli tworzą własne treści i przekazują prawa do nich, mogą rozliczać tylko połowę przychodu. A jeśli działasz przez Profilio, nie musisz mieć działalności gospodarczej, bo platforma automatycznie generuje niezbędne umowy i dokumenty, w tym umowę przeniesienia praw autorskich po opłaceniu zlecenia, udostępnia gotowe pliki z wyliczeniem podatku, a w wersji premium oferuje również wsparcie księgowe. Wszystko zgodnie z polskim prawem. Profilio to nowoczesne narzędzie, które pozwala Ci działać legalnie, wygodnie i z pełną optymalizacją podatkową. Bez firmy, bez zbędnych formalności, bez ryzyka.